Pojawiłem się znowu, zatem witam was w drugim odcinku dzisiaj. Ja jestem Rodak, a to jest kolejny odcinek naszego wspaniałego świata, czyli serii Europa Universalis 4, gdzie to wy tworzycie państwa, a ja próbuję w nich przeżyć. Jestem już sobie po obiadku, łamanego przez drugie śniadanie. A więc tak, co my tu mieliśmy zrobić, czego ja nie zrobiłem? Nie pamiętam. Chwila, coś tu się baguje. Aha, bo wrzucam film właśnie poprzedni, zostały jeszcze 4 minuty, więc może ciąć, więc przez 4 minuty musicie to wytrzymać. Zatem postaram się przez te minuty robić absolutne minimum. Zatem dobra. Na początku na pewno sobie wezmę festiwal Wodana, to da mi dodatkowe morale i koszty stabilności mniejsze, ok. Więcej, ja chcę więcej. Na pewno chcę dać to Offensive Policy. Tak, ofensywna policja. Poza tym chcę jeszcze sobie dać Attrition for Enemies w razie jakby coś. I tutaj National Tax Modifier, żeby mieć pieniążki. I okej, okej. Już się ogarnęło? Nie wiem, chyba tak. Dobra. Zatem, skoro już wszystko jest git, tutaj moja flota walczy. Czemu ona ma... Aha, bo ona ma lidera. Ale to są same transportowce, no to raczej powinienem to wygrać, co nie? Pokażcie mi to. To jest, co to jest? Trade Power, Hull Size, Cannons. No to raczej powinienem to wygrać, ale tak dla bezpieczeństwa. Wiecie, oni mają dowódcę. W sensie admirała. Dobra, ja tutaj sobie zmniejszę. I wy od razu idziecie na Friesland, żeby to przejąć. Chociaż w sumie nie na Friesland, od razu tutaj. Tu, tu. Tu, ziomek. Ja wiem, że jest nowy rok, że świętujecie, ale no tutaj. O, i możemy ich od razu zgnieść, gdzie oni idą. Jak do Holandii, do Gelre. Uhuhu. Będzie stack wipe? Jak będzie stack wipe, to będzie fajnie. Dawaj, dawaj! Dawaj, Zenek, walcz! Jak Tommy Lee Jones w Ściganym. Nie będzie stack wipe'a. Szkoda. Ale przynajmniej ich trochę pobiliśmy. Dobra, to ja się wycofuję tutaj. Przynajmniej uciekli jeszcze dalej, pewnie tam do Paryża i tego typu okolic. Aj, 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 aj. Skąd oni przyleźli? No bez lidera, no.
No, tak średnio. Ale się desantuje Wessex, więc moja rola została wykonana. Proszę się wycofać do Bremy. Dobra, rozwalili nam 4 statki, ale to nic. No, połączone floty przyleciały, ale Wessex się zdesantował. Fakt, że 10 tysiącami, ale grunt, że się zdesantował, że nam cokolwiek pomoże, nie tak jak w poprzednim odcinku, w poprzedniej wojnie. Dobra, wy tutaj wykonaliście doskonale swoją robotę, zatem chwała wam za to. I Wessex teraz przejęło tutaj kontrolę nad flotą, nad wodami. Wy wykonaliście bardzo dobrze swoje obowiązki, jestem z was dzielny. Dobra, czekamy, aż się tutaj ten Übersicht przejmie. Potem walniemy się na Friesland i będzie w pytkę. Okej, gdzie są wojska? Aha, dostały wiep, taki konkretny. No cóż. Atakują nas? Czy gonią? Tak, gonią ich. Albo nie wiem. Co to jest? Korupcja, połowa. Uuu, boli. Będzie boleć. Będzie boleć, będzie boleć. Ale coś trudno. Dawaj, przejmować to szybciej. Jaki tam jest poziom fortu? Pewnie dwójka, no ale... Dość mocna ta dwójka. Mamy wyłamane mury, no ale tam jest garnizon 2000, a ja maksymalnie mogę wtargnąć 10 tysiącami. W sumie. Można by, ale wiecie, jak to jest, nie chce mi się. Oj, tutaj już nie zdążę dobiec. O, co to jest? Morale of Armies, tak jest. Jeszcze większe. Jakie ja mam teraz? 1,9. Uhuhu. Ale fajnie. Cała armia Wessexu się zdesantowała, co prawda no średnio nam pomagają. Ale grunt, że cokolwiek chcą. Jak się... O, tutaj się zjednoczą w jeden wielki stak. Gdzie wy debile lecicie? Do Geller? Po co do Geller? O, tam ktoś już umarł. To ja chcę z tobą, wiesz... Ziomek, ja chcę z tobą Royal, bo ty znowu mnie nie lubisz. Pewnie dlatego, że nowa dynastia tam weszła i już im się nie opłaca. O! Znaczy w sensie nie opłaca. Nie widzi im się mieć sojusz ze mną. Dobra. Ci tutaj próbują sobie oblegać. Ja przejmę przy okazji Warscora. Jakoś to będzie. Zmniejszcie tę prędkość do trójki, panie. Dobra, Friesland jest nasz. Czyli teraz zmusić tylko Orlojen do kapitulacji i będzie w pytkę. Gdzie wyjdziecie, debile? Pomocy! Mnie anegdot!
Gawarit Moskwa! Dobrze, dobrze. Zmasakrować ich. Mamy większe morale, większą dyscyplinę zdecydowanie. No oni mają dużo więcej kawalerii, ale to nieważne, ponieważ combat width tutaj jest mniejszy, bo to są bagna. Tak, zatem wygramy. Na easy. Nawet jeżeli będą mieli nie wiem jakie rzuty kostką, to my i tak mamy jeszcze dowódcę lepszego. Z masakrycznym szokiem. No, bye bye. Wypierdalać. Zatem lecimy teraz od razu do Holandii. Do Holandii powiedziałem. Przejmiemy im stolicę i będzie fajnie. Wbijacie się w nich? No w sumie mają mało morali. O! Nadzialiśmy się na Saksonów. Mamy minusy. I to takie podwójne za teren i przekraczanie rzeki, ale wygramy. Przewaga liczebna. Dobra. Do Holandii. Raus. O! Stack wipe'owali! A nie, już myślałem. Już myślałem, że ich ze stack wipe'owali. Smutek i żal. Military leader has dead. Heinrich. Nie! Dlaczego właśnie on? Dobra, ja mam pomysł, jak tam. Muszę mieć przede wszystkim nowego generała. Proszę, żeby był dobry, proszę, żeby był dobry. Proszę, żeby był dobry. No cóż. Żegnamy wielkiego Heinricha. Ale trzeba donieść go na pole walki. Zatem tutaj sobie zrekrutujmy jeden oddział najemniczków. Dajmy tam dowódcę. I niech będzie fajnie. Bang, bang. Dobra. I dowódca tutaj. I do Holandii. Raus. Mhm. Tutaj, tędy, tędy. Dziwne, że tutaj jest fort, a mogę swobodnie przechodzić. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest. Tutaj przydałby się stack wipe, ale nie mam dostatecznie dużej armii. A zanim ja tam dojdę, to oni mają jeszcze ten attrition. Ciaty. Ale dobra. Dajcie mi tam dwóch. Bo oni to mogą przejąć jednak. A jak tam pójdą dwaj najemnicy, to będzie fajnie, bo nie przejmą. A oni się jednak troszkę tam regenerują. Dobra, zregenerujcie się tak, wiecie, no. Tak fajnie. Tak żebyście mieli morale, żeby walczyć w ogóle. Okej, tu jest dowódca. No, jeszcze tak. Dawaj. 25 i ruszamy. Okej. Okej, jest w pytkę.
Zwiększyli sobie morale moje. No, ja myślę. Dobra, mają nasze morale, naszą dyscyplinę, więc już to są najemnicy. O, a, to jest ta. Uciekinierzy. No to spoko, to zbijemy ich. No, paszło. Paszło w pizdło. Dobra, i dawaj tutaj, nie wiem gdzie, do Holandii? Albo, nie no, tutaj to już nie. Mają dwugwiazdkowego, a ja nie mam manpowera. To może być problematyczne. To może rosić sobie problemy. Gdzie są Wesseksanie? Dostają wiep, ale oblegają przy okazji Paryż, więc jest... Ale nie utrzymają tego Paryża, tu jest 35 tysięcy wojsk. No głupi są po prostu. Jakie oni mają w ogóle idee? Idee. Offensive Religion, czyli tak samo jak ja. A jakby tak sojusz... Nie, no, z Irlandią mamy na rywalu. Jakiś sojusz by się tak fajnie przydał przeciwko... Z nimi mam, ale oni coś czuję, że zerwą ze mną ten sojusz. Sevilla, Languedocia. Wszyscy mają do mnie neutral. To jest problematyczne. O, paszło! Paszło z Kasela! Ty, idź tam. No. O, hehe, Lechistan. Hehe, przyszedł. No tak, bo oni przecież walczą jeszcze z Lechistanem i Pragą. O co to ja nie wiem, ale no o coś tam walczą. Hehehehehehehe. Cioty. Dobra, bitwa o Kassel została wygrana. Piąteczkę wrzucamy i czekamy, aż Holandia padnie pod naporem naszych wojsk. Praga. Nie ma jeszcze dostępu do morza. To dobrze, bo by się gra skraszowała. Kurde, kolejna korupcja. Fuck. Kiedy ja to będę mógł... Nieważne. Lechistan też okupuje, a zatem on też walczy z Orlojem, więc to jest na naszą korzyść. Ja chcę tylko Friesland. Nic więcej. W sumie zgodziliby się już? Państwo Franków by się już chciało poddać. A może bym tak dał... O! Dla Wessexu Cox. On tu raczej już nic nie zrobi, ale ja to zrobię. Nie tak, nie tak, nie tak, nie. To nie jest główny sojusz. Ja chcę, żeby państwo Franków skapitulowało. Cox dla Wessexu, bo zasłużyli, walczyli. Fakt, że trochę słabo, ale walczyli. No i nic więcej mi niż nie mogę dać. Mógłbym ich w sumie trochę przytrzymać, ale po co? Dobra. I teraz Wessex ma fajny przyczółek na Francję. I okej, i jeden wróg został pokonany, czyli teraz pójdzie easy. Teraz pójdzie easy. Saksonia już jest praktycznie rozbierana przez Pragę. I teraz zostaje tylko Orlojen, do którego sobie przyłączę oczywiście Friesland, a jeżeli opatrzność Boża da, to może nawet Gelre i tutaj ten Overschicht. Okej. Czy ja mogę sobie teraz claima jakiegoś? No tak średnio, tak myślałem. Dobra, zgniećmy ich.
Pogońmy ich. Nie wiem, gdzie oni idą. Pewnie do Saksonii. Zatem, no, okupujmy to. Oni powinni mnie teraz lubić. No, mają 200 ze mną. Wcześniej chyba też mieli, no ale to tam. Mam wyczerpanie wojenne. O, i wbili się. Ale tutaj już idzie chyba ten. Wyczerpanie wojenne trzeba zbić, okej. No, idą posiłki. W postaci Wessexu. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Polecam taki styl życia. O, bitwa o Kassel wygrana. Dzięki, Wessex! Praga mnie... A, zanulowała tego. No, skoro nie potrzebują, no to co? Ja się będę rzucać, że nie chcą. Ale sobie z nimi, wiecie, poprawię relacje, żeby nie było. Bo ja taki jestem przyjazny chłopaczyna. Dobra, oblężenie Bredy padło. O, tutaj się znowu biją, ale ja nie mam czasu na to. Muszę Gelrę podbić. Ja im chcę wbić tysiaka, wiecie? Saksonia już nie chce walczyć, zatem... Aha. Dobra. Stew of tego. A może bym sobie wziął Hamburg? Nie no, on jest nieokupowany, ja nic nie okupuję dla tego. Dla Saksonii, zatem nic nie zrobię. Mam... No oni po prostu chcą się wycofać, bo walczą z kimś więc. Z kimś, no wiecie, Pragą. A, i nie chcą się poddać. Aha, bo trwa bitwa, którą oni chyba chcą wygrać, czy coś. I wygrają. To trzeba będzie się tam wbić. Jeżeli oni mają zamiar wbić się tutaj, to ja mam dla nich złą wiadomość, bo ja tam też już idę. Debile. Wbili się za późno. No, dawaj. Dowój! No. I teraz Saksonia ma low i chce się poddać. A może nawet Hamburg oddać? Nie, to jest za dużo. Ale na pewno chce... Nie. Po prostu ona chce na White Peace wyjść. Pieniążki? Nie. No dobra, no. White Peace z Saksonią. I okej. I okupujemy sobie teraz... Możemy przejść do bardzo ważnych rzeczy, jakim jest rozwalenie całego Orlojen, bo zbyt długo było cierniem w moim oku. Tak. Tak poetycko zabrzmiało, tak złowieszczo, nieprawdaż? Kończy nam się manpower. Znaczy już nam się skończył dawno temu, ale wiecie. Teraz to my rozdajemy tutaj karty w tym rejonie świata. Wessex i Brema to są przyjaciele po wsze czasy. A Caria spierdzieliła teraz na Korsykę i Sardynię. Wśród wyspie zostało już tylko z tego Sewillą. Boże.
Jak się nazywała ta wyspa? Pamiętałem! Sycylią. O, tak. Meppen, więcej. Colonial Discovery. Fajnie. Diplomatic, tak, Diplomatic, bo mam mało. Dobra. Oni teraz będą rekrutować w pizdu tej armii. Będą nimi spamować. To są chyba już te. No ale Wessex się nimi zajmie. To są najemnicy, tak mi się wydaje. O, zrobili sobie stack. O, bardzo dobrze Wessex. Jaki on ma teraz ten? Wessex zrobił więcej dla nas niż my w tej wojnie. No to tylko oddaje, jak bardzo wartościowym sojusznikiem jest Wessex. W ogóle on ten? Robi to? Claimy? Chyba nie. Zwiększył autonomię, żeby nie jebło. Nie, ja nie chcę. Ja was chcę zbić do 100%, żeby podkreślić moją wyższość nad wami, podludzie. Dobra, ostatni fort padł, idziemy do Utrechta. Oblegamy ostatnie prowincje. O, rozwaliliśmy im te kolonie. I jeszcze lepiej. Dobra, i jeszcze tutaj, Limburg. I zaraz będzie setka. I co? Dało radę? Dało radę. Wojna była oczywiście wyniszczająca, ale daliśmy radę. W ile? W 6 lat. Dobra, zatem ja chcę tak. Friesland, to i to. Może to jeszcze? To w ogóle overextension nie będzie mnie kosztować. To już będzie. Dobra, te trzy. A może jeszcze to? 35. Nie, to mi jest nieprzydatne. Chcę te trzy prowincje. Dobra, i zerwij to i to. Humiliate. War Repsy. War Repsy czy Humiliate? Humiliate nic nam nie da. Nawet prestiżu. Zatem nie ma po co. Nie chcę ich upokarzać. War Repsy i claimy i pieniądze. Tak, 100 dukatów. Plus reparacje wojenne. I dobra. I żegnamy się. O, jebło im coś. Aaaa! W idealnym momencie wyszliśmy. Idealnym. Beautiful. Dobra, wycofujemy się do Bremy i się odbudowujemy. Tutaj sobie wyeliminujemy tych. Jebło im, jebło im. Ale teraz mają Anglicy przyczółek Koks. Zatem fajnie. Jebło im, jest fajnie. Okej, teraz tutaj korujemy, koru, koru. Zbijam... A.
Zgałganiłem troszeczkę. No ale dobra. Provincial Unrest. Na razie, no trochę jebło. No tym nic tu nie mogę zrobić, oprócz, no nic, nic, nic. Zatem no może wy się ustawicie tu, albo tu we Frieslandzie, większy force limit. I będziecie zbijać bunty. Może bym zwiększył autonomię nawet, gdyby nie to, że jest 75%. Dobra, musimy wytrzymać korowanie, a my wygraliśmy w 18 minut wielką wojnę. Znaczy wielkim wrogiem, jakim jest Orlojem. I zabraliśmy im rdzenne terytoria. A, oni, to jest jeszcze inna religia, to tak, to trzeba ich jeszcze nawrócić. To będzie dużo kosztować. Dobrze, że nie wziąłem czwartej prowincji, bo bym tego już nie ogarnął. Okej. Jednak mam troszeczkę zdrowego rozsądku. Wiem, ile wziąć, żeby jego zabolało, a mnie wzmocniło, a nie na odwrót. Dobra, w państwo Franków w ogóle tutaj chyba mieli kolonię w Hainaucie, ale no cóż, trudno, <laughs> nie mają już. Słowian już w ogóle wytępili. Smutne. W sensie wiarę słowiańską. Chalcedonia. Dalej jest chrześcijaństwo takie, jakie było. Mhm. A Madziajowie są tengryjscy? Tak. To są tengryjscy ludzie. Meppen. Znowu więcej tego. Gdzie jest to Meppen? Tu. Więcej ludziów. Zaraz będzie koniec. Dobra, Diplomatic Power czy merkantylizm? Nie no, Diplomatic Power. Pamiętajcie, dzieci, zawsze merkantylizm musi być. O, tutaj się próbują odbudować. Ale coś czuję, że im ten Peasant War tak jebnie, że o panie. Trade Protection, Blockade Port. Fajnie. Dobra, mamy core na Friesland, ale dalej się chcą buntować. Zrozumiałe jest to. Dobra. A jak te prowincje są rozwinięte pod względem developmentu? No Friesland i tutaj to są rozjebane w pizdu, bo wojna. Da się to zrozumieć. Gelren jest dobrze. Trzeba będzie ich trochę porozwijać. Dobra, na początku Friesland. I state'a mogę zrobić. Tylko czy ja chcę? Na razie nie. Chociaż mniejsza autonomia będzie wtedy. To tak, chcę. I dodatkowy core. Dobra, może być. Ale się cieszę, że to zrobiłem. Dobra, kolejna kolonia poszła fajnie. Mamy więcej terenów, więcej. Tutaj kolejny core, tak, ja chcę to korować. Instant core. I teraz sobie Westfalię? Czy może Stade? Westfalię. Tutaj się blobujmy, tak. O. O, tutaj Westfalię, Nassau, Berg, Kleve. I wtedy pójdziemy w Stade. O, fajnie. Overshit.
Dostał odbudowę wojenną, powojenną. W postaci taksów. Fajnie. I plama. Morale. Okej, kiedy mogę zdjąć te politicsy? Bo już mi są tak średnio potrzebne. Convert to Arianism. Nie. Kiedy, kiedy, kiedy? 85. 2 lata. Spoko. Damy radę. Trade Protection Casus Belli against Irlandia. No z tą Irlandią. Wessex ma z nią sojusz, to ja nie chcę jej atakować, bo wiecie. Rebel Uprising. Mhm. Jebnie zaraz. A to jebnie tak bardzo, że ja się boję. Potem wezmę sobie tutaj armię złożoną z najemników. Fakt, że będą ponad force limit o jeden, ale wiecie, przezorny zawsze ubezpieczony. Okej. 22 tysiące. I rośnie. Zatem czekam, aż jebnie. Jak jebnie, to zmniejszam im autonomię, bo wtedy dostają minus 100 do unrestu, bo powoduje, że dopiero co wybuchli. Zatem tak się to robi. Trzeba znać takie fajne skróty mechaniki. I dopóki nie jebnie, dopóty moja armia będzie mieć to politicsy, co? To dobry plan. Jebnie, nie jebnie, pół roku niby. We Frieslandii najbardziej, bo ja tam nawracam jeszcze. To nawracam tak pozytywnie, bo to szybko leci. Przejdźcie na religię swoich dziadów. Widzieliście, Bóg was nie ochroni, tylko Tauron. Polska energia. W ogóle tutaj ten Monachium to tak leci na pograniczu praskim. Szorubia to w ogóle już jest Włochy północne, a SPQR to jest Włochy centralne i południowe. Fajnie. Coś się dzieje na świecie, bo tak nie patrzyłem. Stara północ. Nic, oprócz tego, że im jebli jakiś pretendenci. Al-Jaf znowu odbił sobie swoje etniczne ziemie tego od Jeddah. Tutaj się nic nie stało. Chiny jak były w rozsypce, tak są. Mongołowie się powiększają. No i to tyle w sumie, bo nic się nie stało. Więcej. Serbia jak żyła, tak żyje. Odbiła swoje ziemię od Madziajów, czyli jest nadzieja. Jest nadzieja, że Serbia jeszcze będzie great again. Co to jest za national? Nie, nie, nie. Pff, panie, gdzie to? Czemu tracę pieniążki? Na odbudowę, czy co? Tak, armii. Połowa tu i tu. Tutaj są chyba sami najemnicy. Nie, to tu. Prawie sami. Dobra. No jebnie czy nie jebnie, bo się boję. Dobra, to teraz nawracamy oversheets coś tam. Bo akurat tam stoimy jednostkami, to wiecie. Och no, Ostfriesland.
Mech. Dobra, ale najważniejsze to trzeba odbudować Bremę. Bo tam plaga uderzyła, wiecie. To ważna rzecz. Trzeba ją odbudować, żeby znowu była Great Again. No i proszę bardzo, już jest Great Again. Już jest na poziomie Oldenburga. Trzeba zrobić, żeby była zielona. Skończyła się wojna? Tak. Co im zabrali? Praga ma dostęp do morza! Halo, halo, słychać mnie? Znowu gra się crashuje. O, widzimy się jutro, jak naprawię grę. O!